Siema, z tej strony Pawełek.pl, a dzisiaj nagrywamy odcinek z Fortnite w sklepie. I co? Przejdźmy do skinka. Zestaw Giannis Antetokounmpo za 2200. Tutaj mamy do tego skina bardzo dużo styli. Oczywiście wszystkie wam pokazuję już. Najbardziej podoba mi się ten w masce styl. Bardzo fajny skinek i polecam każdemu kupić. Zestaw Hoplita Giannis za 1900. Oczywiście też ma trzy style, no trochę mniej, ale i tak bardzo fajne style. Później mamy normalnie Giannis Antetokounmpo bez pakietu za 2000, topory do kreskowania za 800, wzór Ankara za 300, Hoplita Giannis za 1500, diamentowa włócznia Doru za 800. I oczywiście rozgrzewka za 300, czyli emotka. Później wróciły koszykarki, wszystkie koszykarki, koszykarze, jak widzicie. Później mamy Hero Academia, czyli jeszcze jej nie usunęli, dalej jest. Dalej mamy wszystkie skiny ze Star Warsów, czyli Luke Skywalker za 1500, Han Solo za 1500, Leia Organa za 1500 i tak się to prezentuje. Później mamy Jedność Ocalałych, czyli Rika Grimes za 1500, Daryl Dixon za 1800, Michonne za 1800. Dalej mamy zestaw Mr. Beasta za 1800 lub ten ulepszony, czyli ten anime taki bardziej, za 2200. Tutaj mamy bez pakietów normalnie, bez pakietów Mr. Beast normalny kosztuje za 1200, a ten plecak reaktywny, czyli ten lepszy jakby skin, za 1500. Później mamy skina Kuno za 1500, Kenji za 1500, Zadziorny Futrzak za 1200, Szykana za 1200, Ścigacz za 1200, Małpka za 1200, Ogniskowa za 1200 i dalej jest ten skin, ten z wczoraj, jakby ktoś nie wiedział, to wczoraj go dodali i tak się ten skin prezentuje, oczywiście ma styl drugi. No i tak się to prezentuje. Pakiet kosztuje 1600 fałdolcy, bez pakietu normalnie skin kosztuje 1200, a kilof sam kosztuje śnieżna touch, czyli za 800. Później mamy Mariusza za 800, Barakuda za 1200, emotka Never Gonna Dream Feed, gorący towar oraz kilof zabójcze obciążenie za 500. Później mamy skina Reina za 1200, Mikołajka i pana Mikołaja za 800. Później mamy Krasnala za 1200, Renegade Rider pierniczkową za 1200.
Później mamy ciastka i panią ciastek za 1500. Tak się prezentują te skiny. Później mamy łupiorzeka za 2000 oraz panią łupineczka za 1500. Świąteczny wojak, czyli świąteczny Skull Trooper za 1500, elfkę za 1200 oraz ma trzy style. Prezentują. Później mamy skina za 1500, czyli pieska po prostu normalnie. Później mamy czas świąt, czyli pocieszną piżamkę za 800, piżamowa porucznik za 800, piżamowa piechurka za 800, świąteczna piżamka za 800, później mamy świąteczną rybkę za 1200, później mamy Diany Jonesy, czyli skin warty 800 fałdolcy. Później mamy elfkę i elfa za Reniferkę i Renifera za oczywiście 1200 i mamy strażnika z czerwonym nosem, czyli Rudolfa za 800 fałdolcy. Później mamy pana Miętówkę za 1200, świąteczną napastniczkę za 1200, świąteczną elfkę za 800, przytulka za 1200, Szuz za 1200, przytulny Johnson za 800, Jagódka skin za warty 1500 fałdolcy, zmroźna zamieć też 1200 fałdolcy, światełek 1200 fałdolcy oraz kilof światełkowy gruchotacz za 800 fałdolcy. Później mamy śnieżno-kul za 1500 oraz ma to styl taki Minty Axe. Później mamy śnieżny śmiałek, czyli bałwana mamy za 1500 oraz na Krampus za 2000. Tak się prezentuje. I oraz nic się nie zmieniło w ofertach specjalnych, czyli w pakietach nic nie dodali, ani nic nie zmienili. Dobra, to by było na tyle. Dziękuję Wam wszystkim za ten odcinek. I co, możecie zostawić łapeczkę w górę, jak Wam się podoba sklep w Fortnite oraz jakiś miły komentarz i subskrypcję na kanale z dzwonkiem. Dobra, widzimy się do następnego. Siema.